Las Ruda Popioły nazywany jednym z najbardziej nawiedzonych miejsc w tej części Polski.
Na menu
W lesie znajdują się stare wille i domy letniskowe z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, w tym willa Klara, która była własnością łódzkiego przemysłowca Kindermana. Las skrywa wiele mrocznych tajemnic i historii. Podczas drugiej wojny światowej w willi należącej do łódzkiego fabrykanta Steingerta wojska niemieckie stworzyły noclegownię dla swoich robotników. Gdy wycofywały się z Łodzi, willa stała się miejscem masowego mordu. Zginęło tam mnóstwo ludzi, a legendy głoszą, że od tamtego czasu dom jest nawiedzony. Po wojnie grupka dzieci wyszła z nauczycielką na spacer po lesie i nigdy z niego nie wróciła. Kilka lat później podobnie stało się z kobietą, która postanowiła skrócić sobie drogę z pracy do domu, idąc właśnie przez ulicę Popioły, i do tej pory kobieta nie odnalazła się. Wiele osób donosi również, że w lesie słychać płacz dzieci i można poczuć zapach gnijącego mięsa. Po sieci krąży też historia kobiety, która przejeżdżała przez las rowerem. Obok jednej z opuszczonych willi zauważyła podejrzanego mężczyznę, który miał całkowicie białe oczy bez źrenic. Inna z historii dotyczy pary, która wybrała się w okolice lasu samochodem i z ich relacji wynikało, że nagle coś zaczęło poruszać samochodem na boki, tak że aż odrywały się koła od ziemi. Znasz jakąś inną, niewyjaśnioną historię o lesie Ruda Popioły? Daj nam koniecznie znać w komentarzu.